Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Pomyślałam sobie, że warto by przełamać trochę ten perfumowy monolog i poopowiadać Wam trochę o mojej drugiej miłości, czyli o paletach cieni, więc jeżeli jesteście paletomaniakami, tak jak i ja, to zapraszam do oglądania dalej. I wymyśliłam sobie taki temat, wybrałam z całej swojej kolekcji palet 5, tylko 5, żeby ten filmik nie był za długi. 5 takich palet, które uważam, że mają genialną historię kolorystyczną, taką bardzo inspirującą, przynajmniej dla mnie. Nie chodzi mi o palety, które najbardziej lubię w swojej kolekcji albo które mają najlepszą kolorystykę, wiecie, dla mnie, tylko chodzi mi o taką kolorystykę, która mnie po prostu najbardziej inspiruje, która mnie zachęca czy zachęciła do próbowania nowych połączeń kolorystycznych, których wcześniej może nie próbowałam. I to są też takie palety cieni, na które za każdym razem jak patrzę, to wydaje mi się, że jest jeszcze coś, czego z tą paletą nie zrobiłam i nadal są to jakieś połączenia kolorystyczne, które chciałabym spróbować. Po prostu jest coś takiego w tych paletach, że mnie do nich ciągnie, że one mnie inspirują, że te połączenia kolorystyczne są dla mnie w pewnym sensie nowe. Mam dużo kolorowych czy na wpół kolorowych palet, które mają takie połączenia kolorystyczne, które bardzo lubię, ale które są mi już dobrze znane. Ale ja wybrałam właśnie takie palety, które właśnie mnie zmuszają do robienia czegoś innego, do eksperymentowania, nawet jeżeli to są powtórne jakieś eksperymenty, no nie wiem, dla mnie to są po prostu 5 takich palet z mojej kolekcji, które uważam za najbardziej inspirujące, najbardziej kreatywne i które najbardziej zmuszają mnie właśnie do jakiegoś kombinowania, jeśli chodzi o makijaż. I tak się składa, że je sobie tutaj ułożyłam w takiej kolejności od najstarszej do najnowszej, dlatego że inaczej ich uszeregować nie umiem. Nie umiałabym wybrać jakąś, nie wiem, najlepszą z nich, dlatego że każda z nich jest inna, i każda jest bardzo indywidualna, bardzo specyficzna, do każdej żywię jakieś tam inne, oddzielne uczucia. Także postanowiłam, że wiekowo po prostu tym razem ustawię. I zacznę, słuchajcie, od starej, dobrej Sigmy Untamed. To jest paleta, która wydaje się naprawdę być bardzo niepozorna. Wyciągnę pędzel. Paleta, która wydaje się być bardzo niepozorna, a jest to taka pierwsza, chyba była w mojej kolekcji pierwsza, która mnie zmusiła niejako do takich właśnie eksperymentów. Pierwsza, w której w ogóle miałam taki kolor musztardowy, który mi się pięknie zgrywa, ta musztarda z zielenią, ta musztarda się też bardzo fajnie zgrywa z takim bordo. No właśnie to połączenie musztardy z zielenią jest takie bardzo intuicyjne, ale już połączenie musztardy z takim właśnie jakimś bordo czy ceglastym już nie jest takie oczywiste, a wygląda przepięknie. W ogóle pięknie wygląda połączenie musztardy z takim granatem.
Właśnie ten cień granat to jest jedyny słaby punkt chyba tej palety, bo ten cień naprawdę jest bardzo ciężki do używania. On jest bardzo ładny na oku. To jest taka satyna, bym powiedziała, i on ma dużo takich fajnych drobinek w sobie, które się pięknie mienią po prostu jak rozgwieżdżone niebo, ale on się tak niemiłosiernie osypuje, że to jest jeden z tych cieni, których trzeba używać, zanim zrobimy makijaż twarzy, ponieważ ja nie mam tego w zwyczaju, to też bardzo rzadko po niego sięgam, także szkoda, że ten cień, no tutaj po prostu coś nie wyszło. Wolałabym, żeby to był albo jakiś standardowy niebieski błysk, albo po prostu taki niebieski mat, a to jest coś gdzieś tam pośredniego i coś tutaj nie wyszło. Ale jeśli chodzi o samą kolorystykę, to ona nadal jest dla mnie bardzo inspirująca. Ja wiem, że ta paleta wygląda niepozornie i że to jest taka właśnie jesienna, nudziakowa paleta, ale uwierzcie mi, że połączenia kolorystyczne w tej palecie, przynajmniej na tamten czas, kiedy ją kupiłam te kilka lat temu, były dla mnie bardzo nowatorskie, bardzo wtedy wydawało mi się odważne, bardzo kreatywne i do tej pory jak na nią patrzę, to się zastanawiam, czy są już wszystkie kombinacje kolorystyczne możliwe, jakie ja tą paletą zrobiłam i prawdopodobnie nie, bo tak sobie myślę, że jeszcze tej musztardy nie łączyłam z tym szarym. Albo w ogóle z tym różem tutaj. Też to mogłoby fajnie wyglądać. No nie wiem, jest w tej palecie coś takiego, co mnie bardzo inspiruje i w ogóle podobnych historii kolorystycznych też szukam w innych paletach. Bardzo lubię taką po prostu kolorystykę. Kolejna paleta, która mnie inspiruje, a która też wygląda bardzo niepozornie, ale obiecuję, że później zacznie się robić coraz bardziej kolorowo. To jest, słuchajcie, Oden's Eye Jewels and Gems. To też jest taka paleta, która dla wielu wydawałaby się paletą nude, no bo w zależności od tego, jaką macie karnację, jakie makijaże na co dzień robicie, ta paleta może nie jest jakoś tam szczególnie kolorowa i też niby ta kolorystyka nie jest jakoś tam szczególnie nadzwyczajna, a mimo to wydaje mi się, że ta paleta jest bardzo inspirująca. Tutaj znowu mamy bardzo ciekawe połączenia takich jakichś srebrnych kolorów, jakichś niby niebieskich, niby popielatych, właśnie z takim na przykład ciemnym tutaj, bliżej nieokreślonym, to jest taki czekoladowy brąz lekko wpadający we fiolet. No i ten kolor na przykład bardzo fajnie się komponuje tutaj albo z tym takim, dobrze pokazuję, tu jest taki bardzo ciekawy jakiś granat, tu jest taki kolor bliżej nieokreślony, bo to jest taki popielato, zielono-niebieski. Ten kolor bardzo fajnie się łączy z tym kolorem. Nie wiem, jest w tej palecie coś takiego, co niby są tutaj takie oczywiste połączenia kolorystyczne, po które intuicyjnie będziemy sięgać, ale jednocześnie jest to paleta, która właśnie zmusza do takich jakichś połączeń, których wcześniej nie próbowaliśmy. Tu jest na przykład taki kaki kolor i on też bardzo fajnie wygląda z tym ciepłym brązem. Do tego dokładamy te błyski, które tutaj na przykład jest taki fenomenalny, nie wiadomo co, coś się świeci. To w ogóle nie wygląda nijako w palecie. A to jest cień, który mieni się w ogóle na zielono, ale przy tym to on ma jeszcze jakieś czerwone drobinki.
Nie wiem, czy będę potrafiła to pokazać. Nie wiem, jest, no tutaj tego nie widać. Jest w tym cieniu, on jest taki mokry. Jest w tym cieniu coś naprawdę przepięknego i on taki ma elektryzujący zielony shift. Nie wiem, no przepiękne są te cienie i mówię, niektóre, niby wydaje się ta paleta być bardzo taka przeciętna, właściwie niczego nowego nie wnosząca, a jednak jak się bliżej niej przyjrzymy, to widać tutaj takie połączenia kolorystyczne, których może nie mamy w innych paletach, może wcześniej jeszcze czegoś takiego nie próbowaliśmy. Ja przynajmniej nie próbowałam, także mówię, to jest kolejna bardzo niepozorna paleta, mała, niby nude, no bo to nie jest, nie można tej palety nazwać jakąś szczególnie kolorową, niby nude, a jednak powoduje, że mam wrażenie, że jakaś moja kreatywność się jakoś uaktywnia, kiedy sięgam po tą paletę. No i kolejne trzy palety to już są naprawdę bardziej kolorowe, chociaż mam wrażenie, że przynajmniej o dwóch z nich mało się mówi. Kolejna nie wiem, wiekowo w mojej kolekcji to jest Muse od Cosmic Brushes. I ja wiem, że wiele youtuberek zachwyca się tymi wszystkimi innymi paletami, czy Delicious Delight, czy Winter Wonderland, nie wiem, a ja zachwycam się tą paletą. Dla mnie ta kolorystyka jest po prostu fenomenalna. I znowu, niby jest kolorowa, ale te wszystkie kolory są takie bardzo stonowane i tutaj znowu mam takie połączenia kolorystyczne, których ja albo łaknę, albo szukam, albo wręcz nie mam w innych paletach, albo które zmusiły mnie do tego, żeby pierwszy raz coś takiego spróbować. Bardzo mi się podoba połączenie zieleni z takim różem. No po prostu uważam, że to wygląda przepięknie. Znowuż ta żółć, ona tutaj wprowadza jakiś taki chaos, nie wiem, no bo ja zawsze najchętniej taką żółć to łączyłam albo z brązem, albo z zielenią. Ale przepięknie ta żółć znowu wygląda z czymś tutaj takim bordowym. Ta żółć znowu fajnie wygląda z tym takim fioletowym granatem. Ta żółć ładnie wygląda też z tym kaki kolorem, czy w ogóle z tym różem na przykład bladym. Znowu to jest paleta, która daje bardzo dużo możliwości, wiadomo, no bo jest kolorowa, ale jednocześnie te połączenia kolorystyczne mam wrażenie, że one nie są takie oczywiste. Ten kolor tutaj to jest coś, co ja myślałam, że ja nigdy nie będę używać. To jest taki toksyczny, jakiś wściekła taka zieleń. No nie wiem, z czym ona mi się kojarzy. No właśnie mi się kojarzy z czymś takim kwaśnym, <laughs> toksycznym, trującym. Ta zieleń przepięknie wygląda w ogóle w połączeniu czysto z tym kaki tutaj, czystą, bardziej trawiastą zielenią, czy w ogóle z jakimkolwiek brązem. No nie wiem, jest w tej zieleni coś takiego hipnotyzującego i mało kiedy widać taką zieleń też w innych paletach. Ja przynajmniej chyba tylko w jednej palecie mam jeszcze taką zieleń. Nie wiem, są tutaj takie połączenia, na które bym się wcześniej nie odważyła. Znaczy nie to, że nie odważyła, po prostu by mi nie przyszły do głowy. Szczególnie właśnie jeśli chodzi o to bordo z tą żółcią i taka żółć z tym fioletem. Mam wrażenie, że to jest coś takiego, na co ja wcześniej po prostu nie wpadłam. Tak samo tutaj ta mięta taka, ona też fajnie się kombinuje z jakimiś... Kombinuje.
Łączy się z jakimiś, na przykład chociażby z tym kolorem. Po prostu jest to takie nieoczywiste, a nie wiem, dla mnie to ta paleta jest naprawdę bardzo taka kreatywna i za każdym razem, kiedy po nią sięgam, to najpierw sobie myślę, znaczy to nie to, że najpierw myślę, po prostu za każdym razem staram się, wymyśleć coś nowego, jakiś makijaż, czegoś, czego jeszcze nie robiłam, jakieś połączenie kolorystyczne, którego jeszcze wcześniej nie próbowałam. Także mówię, to jest taka właśnie paleta, która zmusza mnie do takiej kreatywności, znaczy zmusza. Też używam jej na tak zwane, jak to się mówi, na co dzień i też potrafię zrobić tą paletą jakiś szybki, mało skomplikowany makijaż, ale najczęściej, kiedy sięgam po tą paletę, to właśnie po to, żeby się nią pobawić, żeby spróbować czegoś nowego, bo mówię, ta kolorystyka naprawdę bardzo mnie inspiruje. No i kolejna paleta, która jest, chyba mogę powiedzieć, że jest to moja ulubiona paleta z całej kolekcji. Gdybym miała na dzień dzisiejszy zrobić ranking całej swojej kolekcji palet, to istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że ta paleta by wylądowała albo jako top 1, albo jako pierwsza, nie wiem, trójka. I to jest Arttitude Cosmetics Maneater. To jest kolorystyka, którą ja po prostu uwielbiam. To jest, słuchajcie, dżungla. To są kolory po prostu dżungli. I znowu, ja wiem, że ona dla wielu wyda się taka bardzo neutralna, bo tu jest dużo zieleni, dużo brązu, a jednak przez to, że tych kolorów tutaj jest tyle, przez to, że każdy z tych kolorów naprawdę jest inny, zupełnie inny i tutaj nie ma nic takiego niepotrzebnego, powtarzającego się. Mi się wydaje, że tutaj każdy kolor pełni jakąś funkcję. <laughs> To jeszcze na dodatek są tutaj połączenia kolorystyczne, których ja po prostu wcześniej nie próbowałam. Bardzo mnie wyprowadza z równowagi tutaj na przykład ten turkus i ta tutaj zieleń. To są takie kolory, których ja mam mało w swojej kolekcji i tutaj jak je widzę w połączeniu w ogóle z czymś takim pomarańczowym albo nie wiem, z jakimś zielenią, to wydaje mi się, że ja czegoś takiego wcześniej jeszcze nie robiłam. W ogóle pomarańcz z tymi zieleniami to też jest coś, co bardzo fajnie wygląda, bardzo tak nieoczekiwanie, niespodziewanie. Tutaj znowu mamy taki a la bordeaux i ta żółć, no kolejny raz. Albo bordeaux w ogóle z tym pomarańczem, czy tutaj jest taka fajna, brudny taki róż, który znowu bardzo fajnie mi się komponuje, czy to z tą zielenią, czy w ogóle z tym turkusem. No nie wiem, ja mam wrażenie, że takich połączeń kolorystycznych nie ma, znaczy przynajmniej ja nie mam w swoich paletach i przez to za każdym razem, kiedy sięgam po tą paletę, to znowu bardzo mnie inspiruje. Tutaj znowu jest taka limonka, no i ten tutaj, ta zieleń, ona wygląda w tej palecie bardzo niepozornie.
Ale to jest znowu coś tak żarówiastego, taki... Nie, nie będę Wam w stanie tego pokazać, już widzę, że mi tu kamera po prostu tego nie oddaje. Może trochę. To jest taka żarówiasta zieleń, jak to kiedyś były te sznurowadła, wiecie, takie żarówiaste. To jest właśnie taka zieleń i ona naprawdę fenomenalnie wygląda na oku i szczególnie w połączeniu z jakimś takim nudnym brązem, to ta zieleń się tak wybija, że robi naprawdę piorunujące wrażenie. No nie wiem, ta paleta to jest dla mnie po prostu bajka, to jest mój raj, jeśli chodzi o kolorystykę palet. I przy okazji są tutaj właśnie takie zestawienia kolorystyczne, które mnie inspirują, ale jednocześnie ja się czuję w nich bardzo komfortowo, dlatego że każdy z tych kolorów no po prostu do mnie pasuje, do mnie woła i przez to nieważne w jaki sposób sparuję te kolory, zawsze to fajnie wygląda i fajnie się w tym czuję. No i w ogóle ten róż tutaj. Tego różu rzadko kiedy używam, ale on mnie strasznie ciągnie. To jest taki, mi się to kojarzy z takimi jakimiś bazarkowymi ubraniami, wiecie, dla dzieci. To jest taki tego typu róż, taka fuksja. Ale on jest piękny i on też bardzo fajnie wygląda z tą zielenią, bo to znowu jest coś takiego bardzo nieoczywistego i on przez to się robi jeszcze bardziej taki krzykliwy. No nie wiem, to jest paleta, którą naprawdę można się bawić całymi tygodniami i ja wciąż mam wrażenie, że jeszcze nie wykorzystałam wszystkich możliwości, pomimo że ta paleta jest w mojej kolekcji już myślę, że dobry rok, to na pewno jeszcze nie wykorzystałam wszystkich możliwości, bo właśnie tego żarówiastego różu jakoś mało używałam i na pewno jest jeszcze <laughs> wiele, wiele makijaży do zrobienia tą paletą. No i ostatnia w tym zestawieniu to musi być oczywiście jedyna pastelowa paleta w mojej kolekcji, czyli Blend Bunny i Sickly Sweet. To jest jedna z najnowszych palet w mojej kolekcji i to jest ogromne zaskoczenie dla mnie. Ja nie sądziłam, że ja wciąż jeszcze <laughs> mam w sobie odwagę, może to źle zabrzmiało, że ja wciąż w sobie mam tyle tej pasji takiej, żeby właśnie bawić się takimi zwariowanymi kolorami. To jest coś, czego większość osób na co dzień nie robi, a już szczególnie w moim wieku. A jednak to jest taka paleta, która mnie tak bardzo inspiruje. Tutaj są takie połączenia kolorystyczne, których znowu ja nie mam w innych paletach, dlatego że ja nie mam w ogóle pastelowych cieni. I przez to chyba to jest właśnie taki ewenement dla mnie, bo mówię, nie mam pastelowych cieni, więc dla mnie to jest zupełnie jakby się nowe drzwi otworzyły makijażowe. Czy to te niebieskie, czy to te zielenie, czy te róże, czy brzoskwinie w połączeniu z tymi ciemnymi kolorami. W ogóle ja uwielbiam, bardzo mi się ostatnio spodobały takie połączenia właśnie zieleni z niebieskim. To jest coś, czego ja wcześniej nie mogłam nigdy zrobić, dlatego że ja nie miałam w swojej kolekcji niebieskich cieni. Miałam zawsze dużo zieleni, ale niebieskich nie. A teraz ostatnio doszły do mojej kolekcji właśnie dużo niebieskich, granatowych. Wiem, że nawet niektórzy z Was pisali, że co to się dzieje. No właśnie, <laughs> nie wiem, co się dzieje, Ale dzięki temu, że mam w swojej kolekcji teraz trochę niebieskich cieni, mogę wreszcie pokombinować z tymi takimi właśnie połączeniami zieleń czy granat z niebieskim. I tutaj w tej palecie mam to wszystko właśnie, żeby te eksperymenty poczyniać. W ogóle ta limonka z jednej, czy to z tej Maneater, czy z Muse, w połączeniu z granatem, no to jest coś po prostu hipnotyzującego. To jest coś, co ja już sobie raz zrobiłam, niestety nie nagrałam filmu, ale muszę koniecznie Wam to pokazać. Ale tutaj też, ponieważ te pastele są takie trochę eteryczne, to mi się wydaje, że to połączenie tej właśnie takiej pastelowej zieleni z błękitem i z fioletem, to robi mi tutaj właśnie jakiś taki, nie wiem, obłok Magellana po prostu, taką galaktykę jakąś, nie wiadomo co. Nie wiem, bardzo mi się to podoba. Jeszcze do tego jakiś żółty i tutaj są te błyski takie, znowu takie bardzo eteryczne. No nie wiem, ten makijaż mi wychodzi jakiś taki kosmiczny. I mówię, to są znowu takie połączenia kolorystyczne, których ja wcześniej nie próbowałam, bo po prostu nie miałam takich kolorów w swojej kolekcji. Także to jest kolejna paleta, nie wiem, za każdym razem jak na nią patrzę, to się zastanawiam, czego jeszcze nie zrobiłam, a co mogę jeszcze zrobić. To jest paleta moim zdaniem nieskończenie wielu możliwości i znowu paleta, która mnie niesłychanie inspiruje. Mało tego, ja póki co tą paletę staram się wykorzystywać solo, natomiast ja mam wielką ochotę zacząć ją po prostu łączyć też z innymi paletami i wówczas już w ogóle otworzy się przede mną kolejny jakiś nieprzeeksplorowany <laughs> świat makijażowy. Także bardzo mnie to ekscytuje, mówię, bardzo mnie inspirują te palety. Także słuchajcie, to jest ta piątka. Ja wiem, że mogłabym na pewno więcej wybrać jakichś fajnych połączeń kolorystycznych ze swojej kolekcji, ale mówię, to jest taka piątka tych palet, które wydają mi się, że są bardzo, przynajmniej dla mnie, nietypowe, bardzo takie kreatywne, nieoczywiste, zmuszają mnie troszeczkę do jakiejś takiej właśnie popuszczenia troszeczkę wodzy fantazji. Także to są palety, przy których ja lubię się bawić, lubię eksperymentować i lubię próbować czegoś nowego. Mam, mówię, inne palety w swojej kolekcji, które mają przepiękne historie kolorystyczne, ale są one już dla mnie znajome. A tutaj jest jakiś taki, nie wiem, dla mnie trochę nieodkryte możliwości, które mnie bardzo inspirują i ciągną. Koniecznie dajcie mi znać, czy macie w swojej kolekcji takie palety, które Was bardzo inspirują, które są być może niby na pierwszy rzut oka nie wyglądają jakoś bardzo odkrywczo, a jednak kiedy po nie sięgacie, to okazuje się, że dają Wam mnóstwo możliwości, że wciąż widzicie jakieś nowe makijaże, które chcielibyście zrobić z tą paletą. Piszcie koniecznie, czekam na Wasze komentarze, a tymczasem dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego tygodnia i zapraszam oczywiście do kolejnych filmów. Cześć!